Oni jedno mówią, drugie robią. Więc nie ma najmniejszego zaufania, że te błędy zostaną poprawione.
Artur Dziambor, czy w takim razie spodziewa się pan, że te błędy, które będą naprawione, będą naprawione, czy w Polskim Ładzie w najbliższych tygodniach można spodziewać się jeszcze czegoś innego, jakichś innych niespodzianek?
One się spotęgują.
Tak jest.
Tutaj poseł powiedział, że jedną pensję nam zabiera inflacja. To jest oczywiście prawda, tylko po pierwsze 6 pensji zabiera nam państwo w podatkach. Dzień Wolności Podatkowej przypada w czerwcu. Mniej więcej, więc trzeba to też brać pod uwagę, ile my tych podatków rzeczywiście płacimy. I rzeczywiście jest tak, jak pan poseł Kanthak, minister Kanthak, przepraszam, powiedział, że ci najmniej zarabiający dostaną do ręki 100 złotych, może więcej, może trochę mniej, ale już ci, którzy zarabiają powyżej średniej, będą finansować to, po pierwsze.
Poseł minister.
Po drugie, dostaną 100 złotych więcej do ręki faktycznie w banknocie, ale potem będą przez inflację mieli odebrane kilkaset złotych. Biorąc pod uwagę stopień inflacji, to będzie grube kilkaset złotych. Więc to, a poza tym te problemy, które teraz są, te z nauczycielami, które były przez pierwszy tydzień, to one dopiero jutro wybuchną, ponieważ jutro się okaże, że masę będzie tego typu błędów. Tutaj rozmawialiśmy o biurach poselskich. Posłowie, nie wiem, bo posłowie mają bardzo różne wypłaty. My mamy tam masę kar, jakichś narzucanych dodatków albo odebranych nam pieniędzy za komisję i tak dalej.
Ale to wyjątek Konfederacji.
To są pomijane rzeczy. Natomiast biuro poselskie, panie redaktorze, nawet w moim biurze poselskim mieliśmy problem z wypłatą dla pracownika na zleceniu, ponieważ nie wiadomo było, czy on powinien dostać ileś tam set złotych więcej czy mniej. I rzeczywiście te problemy będą wszędzie. I teraz mamy informację też ze Związku Zawodowego Pracowników Urzędów Skarbowych, że oni też nie dają rady tego wytłumaczyć. Mamy rozporządzenie, które ma się pojawić, które obiecał premier, tak? Mamy rozporządzenie, które ma być dopisem do ustawy i pojawia się problem, że rozporządzenie nie jest nad ustawą. Więc niektórzy nie będą chcieli tego rozporządzenia słuchać, bo będą się bali bycia pociągniętymi do odpowiedzialności później za ewentualne błędy. Więc tych problemów jest mnóstwo. Posiedzenie Sejmu mamy w środę. W planie tego posiedzenia nie widziałem niczego poważnego w tym temacie.
Ma być ustawa.